Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Lech Poznań zmierzy się z drużyną Cracovii.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Pora przyjrzeć się, jaki skład wystawiła Cracovia. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
No to zaczęło się. Wjeżdża jak w masło. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Jesper Karlström. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera, stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Dwie bramki w ostatnim meczu mówią same za siebie. Jest w takiej formie, że i dzisiaj pewnie też coś dołoży.
Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Co wyjdzie z dośrodkowania? Chwilowo alarm można odwołać. Kolejorz traci teraz piłkę. I teraz piłka w rękach bramkarza. Karlström. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Z tego dośrodkowania nic nie będzie. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha Poznań. Ależ teraz cudowna piłka. Sędzia pokazuje, by grać dalej. Cracovia przy piłce. Czy to wykorzysta? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Teraz strzał z dystansu! Ale bramkarza tej klasy nie da się zaskoczyć takimi strzałami. Był w dobrym miejscu, przejął to niebezpieczne podanie. Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Kolejorz mimo faulu utrzymuje się przy piłce, zastosowana korzyść. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obrony. Nieładny atak, powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. No i znów zabrakło centymetrów.
Byli naprawdę blisko objęcia prowadzenia, ale piłka obija tylko aluminium. Mogą jedynie westchnąć i mieć nadzieję.
Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Centra w pole karne. Fatalnie teraz, bardzo nieudany strzał. Ta piłka nawet przez chwilę nie zmierzała w światło bramki.
No tak, statystyki potwierdzają nasze wrażenia. Obie drużyny są mniej więcej równie często przy piłce. Grają bardzo asekurancko. Żeby ten mecz się otworzył, potrzebujemy jakiejś odważniejszej akcji albo poważniejszego błędu w ustawieniu obrony.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. To musi być bramka! Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Zobaczmy, czy Lech Poznań obroni to prowadzenie. Dawid Jabląski. Spokojnie teraz pod polem karnym. Czekają na właściwy moment. Pewna interwencja bramkarza. Radosław Murawski. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Kibice żądają strzału. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Decyduje się na krótkie podanie. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Dośrodkowuje w pole karne. Nic z tej akcji już nie będzie. Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone. Podarowana teraz piłka. Barry Douglas. Ty do mnie, ja do ciebie, a czas płynie. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Barry Douglas. Rzutka piłki w szesnastkę, ale był czujny, brawo! Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Nie daje się teraz zatrzymać. Zagranie na bliższy słupek. Czy to wykorzystają? Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Artur Sobiech. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Dobrze blokuje to uderzenie. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Radosław Murawski. Podanie do Artura Sobiecha. No nie, prosto pod nogi rywala. Indywidualna akcja Sobiecha, odważnie zaatakował. Douglas. Uwaga, okazja! Nie, nie daje się zaskoczyć. I zmiana w zespole Cracovii.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Dośrodkowanie w pole karne. Pierwszorzędny strzał głową, to powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Dośrodkowanie do Artura Sobiecha. Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Ale nic z tego nie będzie. Spalony. Jednak spalony. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Co to było za kiepskie podanie? Radosław Murawski.
Trzeba powiedzieć, że w ostatnim kwadransie to Lech Poznań kontrolował grę. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie. Wtedy rywale już się chyba nie odbiją.
No, tutaj mogą wręcz za chwilę podwyższyć wynik. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Lech Poznań rozpocznie grę rzutem wolnym. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja.
Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. Sędzia przyznał im rzut rożny, będzie więc okazja, by podwyższyć prowadzenie. Na pewno grałoby im się odtąd łatwiej. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. I mamy kolejne trafienie dla Lecha. Bezpieczna dwubramkowa przewaga.
Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał, potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
No to mamy 2-0. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Podanie do Artura Sobiecha. Akcja przyspiesza, dobry lob. Cierpliwie rozgrywają ten atak.
Radosław Murawski. Radosław Murawski. Bramkarz w opałach, ale jednak ten strzał okazał się ostatecznie dla bramkarza niespecjalnie groźny. Kolejorz traci teraz piłkę. I teraz niestety przerwana obiecująca akcja. Był spalony. Uwaga, musi to wykorzystać. Dobrze obroniony strzał. Rozgrywa to więc na krótko. Uwaga, bomba z daleka! Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Douglas. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu!
Tylko spójrzmy na to potężne uderzenie z daleka. Było trochę miejsca, moment nieuwagi rywala, no i proszę.
I po tej bramce jest 4-0. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Alan Czerwiński. Czerwiński. Artur Sobiech. Radosław Murawski. Co zrobi Artur Sobiech? Piłka krąży jak po sznurku. Wyczekują odpowiedniego momentu. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.